Cześć Kuba.
Dzień dobry, dobry wieczór.
Dobry wieczór. Ogromne gratulacje za twój film pod tytułem Kuba. No powiem ci, że naprawdę szacun, ponieważ jesteś drugim piłkarzem, który ma też swój film. Czy ta historia, która będzie pokazana, wzbudzi ponownie twoje emocje?
Jak najbardziej, no ja już ten film oglądałem <laughs> kilkukrotnie, żeby nie powiedzieć kilkunastokrotnie. I w sumie za każdym razem jak oglądałem, no to te emocje były, pojawiały się i myślę, że to też trochę tak jest, jeżeli oglądasz tą swoją historię i też jak wiesz, z jakimi emocjami to się wiązało.
Cała historia, która też trafiła do mediów, wszystkich poruszyła. Czy ty chciałeś, żeby kiedykolwiek to ujrzało światło dzienne?
Ja ogólnie nigdy nie zakładałem i nigdy nie zastanawiałem się nad tym, natomiast zdawałem sobie sprawę z tego, że no, pewnie prędzej czy później pewne rzeczy z faktów w moim życiu się <laughs> pokażą i jakby dziennikarze o tym napiszą. Ale żebym zakładał sobie coś wcześniej, żebym ja myślał, że jakby jak będzie, no to nie, bo ja bardziej byłem na początku po prostu tylko i wyłącznie skoncentrowany na tym, żeby grać w piłkę i to był mój jakby cel nadrzędny, a to, że moja historia jest taka, jaka jest i może nie jest najłatwiejsza, no cóż, każdy ma swoją i pewnie każdy też przeżywa ciężkie momenty w swoim życiu i myślę, że ważne to jest to, jak sobie z tym wszystkim radzisz.
A jak ty właśnie sobie jako młody chłopak z tym wszystkim poradziłeś, żeby też znaleźć sobie na tyle motywacji, żeby dążyć do czegoś w życiu?
Ja myślę, że główną rzeczą oczywiście poza bliskimi i poza najbliższymi była też ta piłka właśnie, że ona mi pozwalała zapomnieć o tym wszystkim i to było też takie moje marzenie, do którego po prostu dążyłem za wszelką cenę. I myślę, że w dużej mierze ta piłka no trochę uratowała tego młodego Kubę.
A jak film cię pokaże? Jakiego człowieka? Może nie piłkarza, tylko człowieka.
Ja myślę, że ja nie jestem odpowiednią osobą, żeby to opiniować. Od tego są dziennikarze, od tego są widzowie. Ja jedynie co mogę powiedzieć, no to w sumie to, co założyliśmy sobie z Jankiem, z Kacprem przed filmem i to po obejrzeniu tego myślę, że po prostu udało nam się to zrealizować, ale ja się nie silę na opinię i bardziej po prostu to zostawiam widzom i wam, dziennikarzom.
Super, Kuba, bardzo ci dziękuję. Trzymam za ciebie kciuki. Jeszcze raz ci gratuluję. Życzę miłego seansu po raz kolejnego i ja oczywiście też obejrzę film. Dziękuję bardzo, cześć.